Które najbardziej nam utknęło w pamięci.
Szanowni Państwo, w pociągu linii Hel-Gdynia są tylko dwie możliwości.
To jest na pewno jedzenie, które najbardziej nam utknęło w pamięci.
Dwie powinności. Dwie możliwości powinnościowe. Czyli można albo jechać tym pociągiem na kacu, albo jechać tym pociągiem...
Ale jakbyś miała jedno wybrać konkretne, znaczy o tym samym myśli.
Nie, trzy, przepraszam, trzy. Albo na kacu, albo pijanym, albo spożywając sobie alkohol. No my na kacu nie jesteśmy, bo nie, jakby nie zachowaliśmy się jak trzeba.
Patrzył się nie będę.
Nie jesteśmy też pijani, no. Wiecie, no czasem tak bywa, tak się akurat złożyło, ale zawsze jest ta możliwość trzecia. Przypominam, że jesteśmy gdzieś w okolicach Juraty, a więc doskonała synteza wszystkiego, co najlepsze ma nasza ojczyzna. Morze, góry, morze, morze, a może góry, a może i Mazury.
A może i Mazury. Ja tu z tego miejsca pozdrawiam serdecznie Hagrida za polecenie tego miejsca.
Tak, dziękujemy bardzo.
To było w Karpaczu.
Tymczasem będziemy syntezować, jakby czerpiąc wszystko, co najlepsze. Uwaga. Bezbłędna sprawa. Szczerze mówiąc, proszę Państwa, myśmy wcześniej nigdy Janosika nie pili. Ja nie wiem, czy to jest piwo, które zabiera bogatym, daje biednym, czy jak. Nie wiem też, do której kategorii jako konsument mam się tutaj zaliczyć, ale zaraz się podzielę wrażeniami. O, jasny gwint, pełno wrażeń, ponieważ jest to piwo jasne, pełne. Jest tutaj napisane, że ma szlachetny smak i bogaty aromat. Nie będę polemizować, nie w tych okolicznościach, proszę Państwa. Ja przypomnę tylko, ponieważ już znajdujemy się w pociągu, przypomnę, że wszyscy jesteśmy pasażerami pociągu Żółta Strzała. Rzecz w tym, że jeżeli ktoś zdaje sobie sprawę z tego, że jest pas- tylko pasażerem, to już nie jest pasażerem. Piotrze Siergiejewiczu, dokąd my właściwie jedziemy? Jastarnia! Dziękuję Państwu.